Siemano, dzisiaj pytanie. Ile jest warta wolność słowa w Polsce? Uwaga, jest aż sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czyli kocham gotować, pan Piotr. Nie wiem, czy mogę używać nazwiska, czy powinno być na przykład Piotr A, B, C, czy cokolwiek, ale myślę, że nie, bo to nie jest żaden przestępca, tylko po prostu facet, który pokazał nam, jak jadą nas firmy gastronomiczne. Przynajmniej. To znaczy gastronomiczne, produkujące żywność, o tak powiem. Bo od reszty jest na przykład Adbuster i inni. Ty, Adbuster, uważaj, bo ciebie też pewnie tam zaraz Mango pozwie. <laughs> Nie no, żartuję, mam nadzieję, że nie. Bo tak naprawdę robisz świetną robotę. I powiem tak, kocham gotować, no Tatar Brick, yy, powinien zostać oczyszczony z tego zarzutu, no bo tak naprawdę sto pięćdziesiąt tysięcy dla youtubera to jest... I nie wracaj. No, że ta firma tak naprawdę chce to dalej ciągnąć, no to im życzę powodzenia, bo stracą bardzo, bardzo dużo. I powiem wam tak, patrząc na te tatary, czy to po lewej, czy to po prawej, to znaczy powiem tak, po prawej widzę dobrze wysmażone mięsiwo, no może półkrwiste, ale dobrze, ładnie wygląda, prawda? A po lewej, to sorry, ale wiecie co widzę? Taki rozkładający się mózg zombie po prostu z jakiejś, nie wiem, gry czy z czegokolwiek, który gdzieś się opalał przez chwilę. No tak to wygląda. Ja bardzo dziękuję panu Piotrowi, że on takie, takie rzeczy robi, bo tak naprawdę te konfrontacje wszystkie pokazują, czego nie kupować. Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz. Dlaczego ten pan Piotr został pozwany? Artykuł dwieście dwunasty ustęp pierwszy lub artykuł dwieście szesnasty ustęp pierwszy. No, mamy tutaj różne ten, ten, ale to prawo jest niezbyt dopracowane i tak naprawdę powiem wam tak. Spoko, firma pozywa firmę, rozumiem, ale firma pozywa konsumenta. To jest tak, jakby Samsung pozwał e, na przykład mnie, bo porysowałem sobie, nie wiem, ekran i pokazałem zdjęcie, że się rysuje, albo że pęka. To jest coś w ten deseń, tak naprawdę. No to jest to samo. Podświadomie to powinno działać odwrotnie. To pan Piotr powinien pozwać firmę Sokołów za to, co nam sprzedają. Powiem tak. Ja jestem przekonany, że pan Piotr wygra tą sprawę w następnej instancji, a jak nie, to zawsze jest Luksemburg. Oni tam powołają swoich biegłych, sprawdzą, czy ten tatar się nadaje do czegokolwiek, czy tylko na przykład na potrawkę dla świń. Chociaż świnie też by się bały pewnie jeść. Mózg zombie.
I powiem wam, że no niestety firmy w Polsce nie mają zbyt inteligentnych ludzi. To jest straszne, że jeśli pozwany został youtuber, to tak naprawdę został pozwany konsument. My jesteśmy konsumentami, my tutaj rządzimy, to nie, rzuci, nie rządzi tutaj producent, bo producentów jest masa, jest ich masa. Ja mam jakieś cztery pięć kilometrów od siebie zakład, to znaczy taki duży, duży zakład, yy, który ubojnie, chyba to się tak nazywa. I oni tam sprzedają od razu, wiecie, no mają swoje sklepy i tak dalej. I powiem wam, że jak się patrzy na to mięso, co oni sprzedają tam, z tej ubojni, a patrzy się na mięso pakowane, to się tak zastanawiam, czemu w tym pakowanym jest tyle tej chemii. Dobra, może jest większa data przydatności, ale ludziom już nie chodzi o datę przydatności. To mięso nie ma być na dwa miesiące. To mięso ma być dobre, świeże i ma smakować. I ja myślę, że pan Piotr na tym najwięcej zyska tak naprawdę. To nie chodzi tutaj, żeby go jakoś... No, szukam słowa, no chciałem powiedzieć gnoić przez firmę tą na S. Ale jeśli ta firma i ci ludzie odpowiedzialni właśnie za reklamę nie dostrzegli tego, że pozew youtubera, który ma ponad sto tysięcy tych lubię to na Facebooku, to był głupi pomysł. To teraz już, już to dostrzegli, jak też widziałem, że jest jaki, jaki jest hejt na stronie Sokołowa, to ja im gratuluję. Powinni wywalić tych, co pozwali, przeprosić pana Piotra, odwołać proces, poprawić swój produkt przede wszystkim, bo myślę, że pan Piotr nie chciał ich oczernić, tylko dać, pokazać, gdzie mają problem, że ten produkt się nie nadaje do niczego, ten jest do dupy, tak kolokwialnie mówiąc. A moje pierwsze słowa, jak zobaczyłem właśnie y, tekst taki, jak był na tej stronie, test Tatara warty sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, wiecie jaki był? Prosty. A co to kurwa Rosja? Więc pomyślmy, czy nasza wolność słowa jest aż tyle warta? No i niech producenci mają się na baczności, bo my mamy takich ludzi jak Adbuster i pan Piotr, którzy stoją na straży konsumentów. I powodzenia.